Hej kochani, to M K D Horse Story i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nieco chora. Od dwóch dni Marcin choruje i mnie chyba zaraził, bo dzisiaj mnie wzięło. Boli mnie strasznie gardło, ym, leci mi katar i dodatkowo się czuję, jakbym miała gorączkę, więc no nie najlepiej i teraz y, ja raczej z Gradziem będę pracowała więcej z ziemi przez te parę dni. Ale do rzeczy. Mm, zrobię wam dzisiaj bardziej takiego luźnego vloga, mm, bardziej takiego gadanego, bo jest kilka informacji, które chcę wam przekazać również tutaj na YouTubie, bo część info już puściłam na Instagramie. E, także zapraszam do oglądania i zaraz się dowiecie, co tam u nas słychać. Dobra, pierwsze info jest takie, że przywieźliśmy z Marcinem derki. One sobie tutaj są, tam są chyba dwa polary, jedna taka y, przeciwwiatrówka i jedna przeciwdeszczowa derka, więc zaraz wezmę sobie jedną polarową i założę Gradziowi na stępa, jak pójdę z nim na lonżę. I muszę wam powiedzieć, że muszę na dniach tutaj posprzątać, bo się zrobił trochę ym, bałagan, nie fajnie się na to patrzy. <laughs> Drugie info jest takie, że Gradzio ma derkę, <laughs> ale nie no, tak na serio, to w przyszłym tygodniu będzie u niego dentysta, będziemy robić ząbki i będziemy robić coroczne szczepienie, bo to już jest y, ta pora. No i przy okazji, jak ma tą derkę, to nie wiem, czy pamiętacie, że mam ją właśnie z kalendarza z Horsebranda w tamtym roku. I to jest trzecie info, że będę w przyszłym tygodniu albo w tym... Grad! On mi telefon zjadł teraz właśnie. Yy, będę zamawiać ten kalendarz, bo będzie coś ekstra na święta w tym roku. Patrzcie. <laughs> O Jezu, jest taki komiczny. No, także y, ja się śmiałam, że to jest derka po młodszej siostrze, bo w niej chodziła Montana i trochę mu się na dupsku nie mieści, w sensie ta derka jest dziwna, bo jakby to jest rozmiar jego i Montany, a ona jest taka strasznie opięta, że nawet Montusia, która była malutka i szczuplutka, to miała problem, żeby ją zapiąć z przodu na klacie, więc albo kupię jakieś przedłużki, albo nie wiem, ale no on w niej wygląda równie cudownie. No dobra, także y, jest zimno, dlatego mu tą derkę założyłam na stępa. Idziemy sobie na lonżę. Luźno coś tam dzisiaj porobimy i zaraz będzie część dalsza info.
My już z Gradziem jesteśmy występowani po pierwszym kłusie. On teraz sobie biega na drugą stronę. E, zaraz będzie jeszcze galopował, ale w ogóle nie wiem, czy to widzicie, jest taka mgła. Strasznie szybko się zbiera i tak osadza. No ale też nasza stajnia jest tak właśnie niżej położona, <laughs> dlatego ta mgła jest taka widoczna i taka dość gęsta. E, ale przechodząc do kolejnego info, w sumie też o Gradziu, to powiem Wam, że on od początku października jest w takiej mini współdzierżawie. Mianowicie moja koleżanka z, można nazwać takich e, lat, kiedy się <laughs> uczyłam jeździć konno, e, będzie dojeżdżać do Gradzia na dwa dni w tygodniu, będzie sobie z nim trenować e, z siodła, jak i z ziemi, także się bardzo cieszę, bo będzie miał naprawdę dobrą opiekę. E, Ja będę miała właśnie takie bardziej <laughs> wolne dwa dni dla, dla siebie, a resztę będę oczywiście spędzała z Gradziem. Skończyliśmy lonżę, teraz się stępujemy, a Grad mnie co chwilę zaczepia, bo liczy, że dostanie <laughs> smaczka. E, dobra, kolejna rzecz to zamówiłam dzisiaj em, suplement na aparat ruchu dla Gradzia. Tym razem nieco mocniejszy, no bo jest brzydka pogoda. Jest zimno i koniczki potrzebują wtedy większego wsparcia i dodatkowo wzięłam mu właśnie probiotyk, bo jestem ciekawa właśnie, jak na takie przejściowe temperatury będzie reagował jego brzuszek, także będziemy go tak sobie wspomagać. I oprócz tego będzie jeszcze niespodzianka w paczce, bo to jest Horseline'a, także pokażę Wam na dniach, jak do mnie przyjdzie i będzie raczej unboxing na Instagramie, ale w sumie może wstawię również shortsa tutaj na YouTube'a. I ostatnie info jest takie, że teraz w piątek jadę do Konina, wracam w niedzielę bardzo późno, bo będziemy mieli sesję zdjęciową e, z całą resztą ambasadorów, e, jeśli chodzi o kolekcje jesienno-zimowe, także mam nadzieję, że miło spędzę czas i może się uda też ponagrywać coś fajnego. W sumie jestem ciekawa, e, jak ten cały plan tam będzie wyglądał. A teraz lecę na pożegnanie jeszcze dać ciasteczko Gradziowi i lecę do domku. Moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, trochę innego niż wszystkie, ale taki też się przyda. E, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę oraz dzwoneczek, a my widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!